Hej, jest czwartek, 23 listopada i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I rozpoczynamy od naszej standardowej piątki, czyli na pierwszy ogień idzie Moviedle, gdzie mamy plakat w samych pikselach i próbujemy zgadnąć, co to jest. Jak jest dużo ludzi na plakacie, to od razu moja myśl idzie do Love Actually, ale chyba tam jest inaczej trochę ten plakat skonstruowany. Dobra, ci wszyscy ludzie są jacyś tak poważnie uśmiechnięci. Już się obawiam, że będzie ciężko. Nawet trochę nie mam pomysłów, co tutaj do końca strzelać, bo wydaje mi się, że to jest film azjatycki. Chyba. Ale próbuję. Pewnie, czemu nie Face Off? Crazy Rich Asians. Zobaczmy to, nie? Mhm. <laughs> Będzie ciężki temat. Teraz będę próbował nazywać jakieś randomowe filmy. No jestem prawie pewien, że będzie ciężko to. Teraz chcę tylko dobić chyba do końca, bo nawet nie jestem sobie w stanie wyobrazić, jak ten film się nazywa. Czemu nie? My People, My Homeland. Żadnych szans. No jestem ciekaw. Cine Nerdle. Nadal nie wiemy, wczoraj mieliśmy Matyldę, a nie, wiemy jaki jest temat. Temat jest filmy Roalda Dahla, na podstawie Roalda Dahla, Family Fantasy. Zacznijmy sobie tutaj od tej górnej. Tak jak mówię, tu znajomość Roalda Dahla nie jest jakąś moją mocną stroną, więc też nie do końca. A, okej. To jest Willy Wonka. Tak, dziadek dostaje złoty bilet. Charlie będzie mógł iść do fabryki czekolady, zobaczyć, jak jest produkowana i przejąć kontrolę. Willy Wonka zbliża się, bo będzie go grał Timothée Chalamet chyba już w grudniu.
Ok, mamy Framed i mamy screenshot z filmu, w którym jest dużo muzyki na kasetach, co sugeruje, że to jest film z jakiejś tam grubszej przeszłości. West Side Story na płycie winylowej. Myślę, jaki jeszcze film jest taki mocno muzyczny z gitarką. Chciałem po prostu Once, niekoniecznie. Ciekawe, czy jak wpiszę z... Okej. Okay. <laughs> Wpiszemy West Side Story, zobaczymy, czy w ogóle... Widzę, że nawet nie pokazują. Dobra. Zaczyna się robić trudniej. Czy to jest Jonathan Groff? Rent? Fame? Tick. Tick, tick, boom. Okej, o, udało się. Nie zdążyli mi nawet pokazać Andrew Garfielda, a mamy ten musical, który był na Netflixie, za który był nominowany do Oscara, bodajże. Mamy Tick, Tick, Boom. Box Office Game. Zgadujemy 5 filmów, które zarabiały najwięcej w weekend 30 marca 2007 roku. Mamy studia, mamy ile zarobiły do tej pory, 200 punktów do wydania na podpowiedzi. Próbujemy zgadnąć wszystkie tytuły filmów. To jest nasza główna myśl. 2007 rok, 33 miliony jako debiut. Zobaczmy reżysera. Josh Gordon i Will Speck. Brzmi jak kombinacja do filmu animowanego. W roli głównej Will Ferrell. Ok, poproszę tagline. Kick some Ice. Może Blades of Glory. Nie wiem, aha, Kick Some Ice chyba wczoraj było w tagline'ach do filmów sportowych. Dobra, czyli po prostu to była komedia z Willem Ferrellem. Walt Disney, 25-milionowy debiut. Zobaczmy aktora. Daniel Hansen. <laughs> Tagline? I think your family is weird. Meet the Robinsons. Ok, to był strzał w ciemno. Nikt znany tutaj absolutnie. Więc na całe szczęście. O, gdybyśmy odkryli fabułę filmu, to po Robinsonie prawdopodobnie by podpowiedziało. A na razie nic tutaj epickiego nie wchodzi. Ale mamy Warner Bros., które zarabia 180 milionów na jakimś filmie, więc zastanawiam się, czy to jeszcze Batman Begins się utrzyma. A nie, bo to 4 tygodnie, a Batman Begins wyszedł rok wcześniej. Zack Snyder, czyli 300? Tak jest. Też konkretne pieniądze zarobione. Warner Brothers, kontynuujemy, 38 milionów. Pokażcie aktora.
Chris Evans. Zobaczymy jeszcze drugą fantastyczną czwórkę. A jak nie, to będziemy szukać dalej. Mako Iwamatsu. Ten, który podkładał głos za wujka Iroh w Awatarze. Tagline. Whole New Breed of Heroes. To co jest? 21? Nie. Zobaczmy reżysera. Kevin Monroe, nie wiem. I Sarah Michelle Gellar. Wow. Zobaczmy fabułę. Chris Evans, ok, to mamy Teenage Mutant Ninja Turtles, ale będzie problem, bo nie wiem, który to jest z tych filmów. Nie, dobra, muszę podać, bo nie pamiętam jaki. TMNT, ok. W ten sposób nazywa się ten animowany, a w tym roku ten Mutant Mayhem wyszedł w tym roku i jest całkiem niezły, taki troszeczkę bardziej w stylu Spider-Verse. I Touchstone 135 milionów. Woodpecker, nie wiem, Tim Allen. Tim Allen i John Travolta. I Martin Lawrence. Co to jest za ekipa? Okej. <laughs> Żeby film Wild Hogs. No, też ta dzisiejsza lista. <laughs> Nie wiem, czy zachęcałbym specjalnie do oglądania czegokolwiek, chociaż powrót do 300 po tylu latach może być dosyć śmieszny. Ok, przechodzimy do Moviedle, gdzie mamy po jednej sekundzie skróconego filmu zgadnąć, co to jest. I od razu bardzo dobry film z tego roku, Past Lives. Widziałem Gretę Lee i tutaj ten film akurat widziałem dwa razy, więc udało mi się rozpoznać. Dobra, przechodzimy do Sporcle. Mamy dwa quizy. Jeden to jest Movie Quotes Bunker tym razem, czyli nie będziemy zgadywać, do jakiego filmu bezpośrednio, tylko będziemy próbowali zejść coraz niżej, wybierając z ABC albo z ABCD. I See Dead People jest oczywiście z Szóstego Zmysłu. I'm the King of the World jest z Titanica. There's No Crying in Baseball to jest to, gdzie Tom Hanks zarządza kobiecą drużyną i to jest A League of Their Own. They May Take Away. Nie, nie będę tego próbował czytać, bo widzę, że dzisiaj angielski nie najlepszy. To jest oczywiście Braveheart. Jeśli pojawia się słowo freedom. I'm pretty sure there's a lot more to life than being really, really good looking. Myślę, że to brzmi jak komediowy tekst z Zoolandera. Ok?
God is my witness, I'll never be hungry again. Wydaje mi się, że to mówi Scarlett O'Hara w Gone with the Wind. Okay, alright, Mr. DeMille, I'm ready for my close-up. To jest Sunset Boulevard. Feel the Need for Speed jest w Top Gunie. No, jakieś takie łatwiejsze się teraz zrobiły, ale za chwilę będzie. Are you gonna bark all day, little doggy? Or are you gonna bite? Wydaje mi się, że to może być B, C albo D. Dobra, idziemy w Dogs. Ok. Brzmi jak coś, co powiedziałby obywatel Kane. A jednak nie. Ok, no jechaliśmy do 10. Nie jestem niezadowolony. I rozpoznajemy filmy po scenach. To już trzeci tego typu quiz, więc idziemy po kolei. I mamy Karate Kid, Daniel Russo bije się z panem Miyagim. The Natural, chyba to jest jedyny film, który kojarzę z baseballem, w którym występuje Robert Redford. Potem mamy Napoleon Dynamite, to jest przypominane tutaj w praktycznie każdym quizie. Sherlock, bo widzimy Holmes, bo widzimy Roberta Downeya Jr. i Jude Law z Dracula, Francisa Forda Coppoli, Scary Movie, 3, 4, 5. Nie rozpoznaję tego. Później jest Fish Called Wanda. Rozpoznaję ten obrazek tylko dlatego, że w jakimś artykule na Filmwebie został użyty do pokazania, że czegoś to tam John Cleese opowiadał, że ktoś zmarł w trakcie seansu, bo się za głośno śmiał. To brzmi jak oczywista nieprawda. Where the Wild Things Are, Garden State, tragiczny film Zacka Braffa. Splash? Tak, bo to nie, troszeczkę wygląda jak Shape of Water, ale wydaje mi się, że nie ma tego potwora wodnego z właśnie z Shape of Water. Następna jest Casablanca, później jest Scarface, później mamy Zabójczą broń, Edward Nożycoręki, No Country for Old Men, Pretty Woman, Scream, Gentleman, nie pamiętam, z którego to jest filmu, więc teraz będzie zgadywanie tych kultowych filmów. Marilyn Monroe, Prefer Blondes, nie? Seven Year Itch, tak, Seven Year Itch, Sixth Sense też dzisiaj był i Gremliny, nie karmić po północy, ale zawsze jest po północy jakiejś, więc ta zasada nie ma sensu. Ok, został nam ten jeden film, sam jestem ciekaw, co to jest.
Dirty Rotten Scoundrels. Nie znam tego. Ok. No to na dzisiaj wszystkie quizy zostały rozwiązane. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam na jutro, a także na słuchanie naszego podcastu, który nagrałem z Martyną o filmie The Killer albo Zabójca, który wyreżyserował David Fincher i jest dostępny na Netflixie. Link będzie tutaj w deskrypcji. Pa.